Na raport zaprasza Seweryn Turczok.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo najnowsze wiadomości z kraju oraz regionu, a wśród nich m.in. wyrok dla zabójcy w Katowicach, podpisanie umowy w Raciborzu oraz nielegalni imigranci zatrzymani. Minęły 2 lata od tragedii w Katowicach. Mężczyzna, który autobusem przejechał kobietę pod wpływem środków psychoaktywnych, w końcu usłyszał wyrok.
Kierowca autobusu, który 2 lata temu prowadził pojazd po zażyciu niedozwolonych substancji i wjechał w grupę osób, stanął przed sądem. Odbędzie on karę m.in. za zabójstwo kobiety i usiłowanie zabójstwa 3 osób.
Pod koniec lipca 2021 roku w centrum Katowic doszło do zdarzenia, w czasie którego kierowca autobusu na jednej z głównych ulic potrącił młodą kobietę, która to kobieta na skutek odniesionych obrażeń ciała zmarła, jak również usiłował potrącić kolejne osoby. W toku tego postępowania, które Prokuratura Okręgowa w Katowicach wszczęła na skutek informacji o tym zdarzeniu, ustalono, iż kierowca tego autobusu celowo najechał na tą młodą kobietę. W związku z tym w oparciu o zgromadzony materiał dowodowy ustaliliśmy, że są podstawy do przedstawienia mu zarzutu zabójstwa tej młodej kobiety i taki zarzut został sformułowany. Ten mężczyzna w toku śledztwa prowadzonego w Prokuraturze Okręgowej w Katowicach usłyszał zarzuty również usiłowania zabójstwa trzech kolejnych osób, znajomych tej młodej pokrzywdzonej osoby. Również został mu postawiony zarzut prowadzenia autobusu w takim stanie jak po użyciu alkoholu.
Prokuratura w Katowicach skomentowała również wyrok, który dostał skazany.
Wczoraj finał był tej sprawy. Sąd Okręgowy skazał oskarżonego na karę 16 lat pozbawienia wolności, uznając jakby wszystkie te ustalenia poczynione przez prokuraturę za w pełni odpowiadające prawdzie. To niewątpliwy sukces prokuratury, ponieważ sprawa miała taki niezwykle skomplikowany charakter. Ten wyrok, który wczoraj zapadł, nie jest wyrokiem prawomocnym. Prokurator domagał się wymierzenia oskarżonemu kary 25 lat pozbawienia wolności. Uznaliśmy, że tutaj ten stopień społecznej szkodliwości jest bardzo duży. Oskarżony stanął pod zarzutem nie tylko zabójstwa, ale usiłowania zabójstwa trzech kolejnych osób. Był pod wpływem środka Pod wpływem którego nie mógł prowadzić pojazdów mechanicznych. W związku z tym wnosiliśmy o wymierzenie kary 25 lat pozbawienia wolności. Sąd wymierzył karę 16 lat pozbawienia wolności. Na pewno złożymy wniosek o uzasadnienie tego wyroku. No i po zapoznaniu się z treścią tego uzasadnienia będzie podjęta ewentualnie decyzja co do wywiedzenia apelacji w tej sprawie. No ale w tej chwili jest za wcześnie, by o tym mówić, ponieważ na razie jesteśmy na etapie jakby oceny tego wyroku, ale taki wniosek o uzasadnienie na pewno zostanie w tej sprawie złożony.
W Raciborzu samorządowcy podpisali umowę w sprawie rządowej dotacji do północno-zachodniej obwodnicy. 4-kilometrowe połączenie, które da nowy przebieg fragmentowi drogi wojewódzkiej nr 416. Obwodnica ma powstać w latach 2025-2027.
Umowę w sprawie 72 milionów złotych rządowej dotacji do budowy północno-zachodniej obwodnicy Raciborza podpisali w czwartek samorządowcy z województwa śląskiego.
Tak, udało się nam dzisiaj domknąć finansowanie po stronie województwa <clears throat> i podpisaliśmy umowę na dofinansowanie tej inwestycji z Ministerstwa Rozwoju. Także na ten moment mamy zabezpieczone finansowanie tej obwodnicy. To, co powiedział dzisiaj też pan starosta, w najbliższym czasie firma Ekookna zobowiązuje się też dołożyć trochę pieniędzy do budowy tej drogi. Także to jest chyba dzisiaj moment, gdzie możemy powiedzieć, że ruszają prace przy budowie obwodnicy. My już w tej chwili mamy przetarg na projektowanie. W najbliższym czasie rozstrzygniemy przetarg. Zaczynamy projektować, ślad za projektowaniem, od razu ruszamy z budową.
To jest część jakby prawdziwej obwodnicy, pewien element. Na pewno są koncepcje, trwają latami. Ja przypominałam tu właśnie na tej uroczystości, ja przez 3 kadencje byłam w Sejmiku Śląskim i byłam też szefową Komisji Infrastruktury, gdzie te kwestie drogowe bardzo mnie interesowały i jestem wielką zwolenniczką systemowego planowania i rozwiązań zarówno w połączeniu z samorządami gminnymi, jak i wojewódzkim, jak i drogami krajowymi, co nie zawsze się udaje. Ale chcę podkreślić, że te pieniądze na inwestycje to nie są pieniądze rządowe, bo rząd pieniędzy nie ma, to są pieniądze podatników, naszych mieszkańców i im należą się przede wszystkim podziękowania.
Zadowolony z podpisania umowy jest również starosta raciborski Grzegorz Swoboda, który bardzo długo zabiegał o tę inwestycję.
Tak, nie ukrywam, że bardzo dużo, z czego się niezmiennie cieszę. No tych inwestycji nam brakowało, przede wszystkim jeśli chodzi o tę obwodnicę. No mamy bardzo kiepskie połączenie, więc kiedy zostałem starostą, pojechałem z tym pomysłem do pana marszałka Chełstowskiego. Spotkaliśmy się w zespole, w którym był pan dyrektor Tabor, pan marszałek, ale i przedstawiciel firmy Ekookna, największego zakładu, myślę, w naszym regionie. No i dzisiaj podpisaliśmy tę umowę. Pan marszałek podpisał, z czego się niezmiennie cieszę, bo jest to pierwszy krok w kierunku odblokowania Raciborza.
Jeżeli chodzi o Zachodnią obwodnicę Raciborza, ona się nieuchronnie łączy z tym wszystkim, co się dzieje w Rybniku. Rybnik już wystartował dawno i w tej chwili już. I ta inwestycja docelowo ma się zamknąć pod nazwą droga Racibórz-Pszczyna. No, bez tego w zasadzie te kresy Rzeczpospolitej no, mają ciężkie życie.
Racibórz nie jest miastem na prawach powiatu. To właśnie samorząd województwa śląskiego poprzez Zarząd Dróg Wojewódzkich poprowadzi inwestycję.
Kolejne próby przemytu nielegalnych migrantów udaremniono dzięki współpracy śląskich służb. Po nocnym pościgu w okolicach Bielska Białej zatrzymano Syryjczyka, który przewoził busem 31 imigrantów.
W środę nad ranem funkcjonariuszów ze Śląskiej Krajowej Administracji Skarbowej zaniepokoił dziwnie poruszający się bus, który nie chciał zatrzymać się do kontroli.
Pojazd w niebezpieczny sposób poruszał się po drodze. Kierowca nie reagował na sygnały świetlne oraz dźwiękowe, znacznie przyspieszając i gwałtownie hamując. Wielokrotnie zajeżdżał drogę radiowozowi i przejeżdżał skrzyżowania na czerwonym świetle. Podczas pościgu funkcjonariusze Śląskiej KAS nawiązali kontakt z dyżurnym z Komendy Miejskiej Policji w Bielsku Białej, który poinformował ich, że na drodze krajowej nr 1 czeka radiowóz policyjny i podejmie wsparcie w próbie zatrzymania pojazdu. W Czechowicach-Dziedzicach na DK1 w okolicy skrzyżowania z ulicą Węglową na widok radiowozu, który blokuje mu drogę, kierujący busem utracił panowanie nad kierowanym pojazdem i uderzył w bariery ochronne.
Mundurowi natychmiast przystąpili do kontroli.
Okazało się, że za kierownicą siedział obywatel Syrii. W pojeździe w części ładunkowej znajdowało się 31 osób prawdopodobnie pochodzenia syryjskiego, którzy nie posiadali żadnych dokumentów uprawniających ich do legalnego pobytu na terenie naszego kraju. Wszystkie osoby zostały zatrzymane przez policjantów, a następnie przekazane funkcjonariuszom placówki Straży Granicznej w Sosnowcu, którzy wykonują z nimi dalsze czynności.
W Żorach podczas prac ziemnych zostały znalezione niewybuchy z II wojny światowej. Policja zabezpieczyła kilka sztuk nabojów armatnich.
Do niebezpiecznego odkrycia doszło przy ulicy 11 listopada w Żorach. Robotnicy powiadomili policję o znalezionych niewybuchach. Na miejsce skierowany został zespół rozpoznania pirotechnicznego.
Około godziny 9:30 dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Żorach powiadomiony został o odnalezieniu podczas wykopów budowlanych dwóch przedmiotów przypominających niewybuchy. Niezwłocznie na miejsce skierowany został patrol, a następnie po potwierdzeniu tego faktu specjalnie wyszkolony policjant, który zajmuje się właśnie tego typu znaleziskami. Jest to policjant tak zwanego rozpoznania pirotechnicznego, który potwierdził, iż są to najprawdopodobniej niewybuchy jeszcze z II wojny światowej.
Policja apeluje, aby zachować wszelkie środki bezpieczeństwa, kiedy znajdziemy taki niewybuch.
Najważniejsze w tego typu sytuacjach musimy brać pod uwagę, że czasem nawet sam zapalnik może być dla nas niebezpieczny. Znamy przypadki, gdzie zabawy z takimi niewypałami, przenoszenie ich Kończyły się, no, jak nie drastycznie, to bardzo źle i musimy pamiętać, że zarówno przy pracach budowlanych, przy różnego rodzaju grzybobraniach, czymkolwiek, jeżeli znajdziemy niewybuch bądź coś, co to przypomina, na pewno tego nie dotykamy. Wskazujemy w sposób precyzyjny, gdzie jest tym miejscem tego naszego znaleziska. Nie zasypujemy, nie odkopujemy. Przede wszystkim musimy brać pod uwagę, że taki patrol rozpoznania pirotechnicznego, który przyjedzie na miejsce, często sprawdza, czy w danym miejscu jest tego więcej, czy to nie jest jednostkowa sytuacja, czy po prostu tego znaleziska, tych niewybuchów będzie więcej w danym obszarze.
Już za 26 miesięcy mieszkańcy Gliwic będą mogli korzystać z nowych ścieżek dla rowerów. Koszt takiej inwestycji to ponad 61 milionów złotych. Umowa na budowę nowych tras rowerowych w Gliwicach została podpisana 26 września. Łącznie powstanie 8,5 km nowych ścieżek. W sumie w Gliwicach jest ponad 126 km takich tras.
Tych dróg rowerowych chyba każdy przyzna, nie brakuje w naszym mieście, ciągle powstają nowe. Pewnie mogłoby ich być więcej, ale to sukcesywnie będzie budowane, rozbudowywane czy przebudowywane. Faktycznie takie trzy duże ciągi. Jeden ciąg to jest droga dla rowerów i ciąg pieszo-rowerowy wzdłuż ulicy Toszeckiej w kierunku ośrodka wypoczynkowego w Czechowicach, który zwłaszcza latem jest bardzo oblegany przez mieszkańców. Zapewnimy dodatkowy dojazd po to, żeby samochód zostawić w domu, żeby nie pchać się do zatłoczonego autobusu, który w tym sezonie jest najczęściej oblegany i będzie pozwalało na wybór alternatywnej drogi dojazdu. Kolejna z dróg to droga dla rowerów i też pieszy ciąg wzdłuż ulicy Strzelców Bytomskich. I trzecie takie duże zadanie to już właściwie jest taka przebudowa ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż ulicy Mickiewicza. Oprócz tego jeszcze trzy inne zadania, w ich trakcie także powstaną drogi dla rowerów, czy też odcinki dróg dla rowerów.
Jednocześnie będą wykonywane 3 ścieżki dla rowerzystów.
Wykonawca musi jakby jednocześnie prowadzić front robót, tak żeby zdążyć, dlatego że od podpisania umowy do końca realizacji ma 26 miesięcy.
Dzisiaj na placu Klimka w Żorach uroczyście odsłonięto rzeźbę przedstawiającą postać Fritza Bimlera, żorzanina, wybitnego artysty i mistrza portretu. To pierwszy krok, by zacząć wprowadzać do miasta rzeźby niezwykłych postaci związanych z Żorami.
Ławeczka Bimlera, czyli nowa żorska rzeźba upamiętniająca malarza Fritza Augusta Bimlera, stanęła przy ulicy Klimka.
Jest częścią projektu Muzeum Miejskiego w Żorach pod nazwą Porozmawiajmy o tożsamości.
Chcemy sięgnąć troszeczkę do historii Żor i pokazać ludzi, tych zwykłych, tych, którzy tworzą to miasto. Bo z jednej strony mamy pod muzeum galerię postaci naukowców polskich, którzy w różnych częściach świata prowadzili badania, a z drugiej strony tutaj mamy Żorzan. Czy to mamy artystów, czy to mamy rzemieślników, bo chcemy w takim kierunku iść. Pamiętajmy, Żory rzemiosłem stały, więc mamy już pomysły na następne rzeźby.
Artysta, a także wykonawca ławeczki podkreślił, że sam proces tworzenia tej rzeźby zajął kilka miesięcy.
Tak to sobie z panem Bimblerem w pracowni siedziałem, który od konstrukcji oblepianej gliną, przypominającej na początku jakiegoś takiego nieokreślonego fantoma, nabierał swoich cech charakteru i jakby ubrania z epoki. No i tak aż do ostatniego momentu, kiedy powstała też akwarela, no przyjechali państwo z muzeum obejrzeć go i uznali, tak, to jest nasz Bimbler. I wtedy ruszyłem z pracami odlewniczymi, został odlany z gipsu, a następnie te modele gipsowe pojechały do odlewni, gdzie zostały zamienione w odlew w brązie.
Niezwykła rzeźba ma zapoczątkować realizację Miejskiego Parku Rzeźb przedstawiających postacie Żorzan, którzy nadali miastu niezwykły charakter.
To jest jedna z pierwszych projektów naszej tożsamości. Takie rzeźby muzeum wykonało w projekcie Polskiego Poznawania Świata, więc łączymy właściwie te różne tożsamości związane z naszą historią. Tutaj jest, no, dzięki właśnie dofinansowaniu w Centrum Rzeźby w Orońsku, zrealizowaliśmy ten pierwszy projekt, właściwie z takim pierwszym artystą żorskim znanym u nas w Żorach, więc możemy się nim pochwalić. Myślę, że będzie czas na następnych, ale tutaj nie tylko o artystów chodzi. Będziemy myśleć o ludziach związanych z Żorami.
Na zakończenie serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata. Żywa żaba w sałatce brzmi jak żart na prima aprilis, ale niestety sytuacja zdarzyła się naprawdę. Na jednym z portali społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym można zobaczyć żywą żabę w sałatce. Opakowanie wygląda, jakby nie było naruszone, a według autorki nagrania produkt został zakupiony w jednej ze znanych sieci sklepów. Po wielu tygodniach dominacji słońca lato w pogodzie nieubłagalnie zbliża się do końca. Prognozy wskazują, że w najbliższych dniach czekają nas znaczne ochłodzenia. W najbliższy weekend temperatura wszędzie spadnie poniżej 20 stopni Celsjusza oraz pojawi się więcej deszczu. Natomiast w poniedziałek znowu powróci słońce. Temperatura będzie sięgać od 20 stopni Celsjusza, a miejscami nawet i 26 stopni.
Moskwa jest gotowa do rozmów na temat Ukrainy, które uwzględniałyby sytuację na miejscu i rosyjskie interesy bezpieczeństwa, powiedział rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow. Dodał, że warunkiem jest wzięcie pod uwagę stanowiska Rosji i jej obaw o to, by w pobliżu naszych granic nie powstał wrogi reżim nazistowski, który postawi sobie za cel zniszczenie wszystkiego, co rosyjskie. W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie dwa odcinki programu Gość Dnia. W pierwszym odcinku gościem będzie Grzegorz Wolnik, z którym porozmawiamy o CPK, natomiast drugim gościem będzie Piotr Kupicha, lider zespołu Feel, z którym porozmawiamy o nowym singlu Hejnał. I już teraz serdecznie zapraszam do oglądania, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.